Was w kolejnym odcinku po dosyć dużej przerwie, ale teraz wracamy. Nie było mnie z tego powodu, bo na wakacje, a przynajmniej w lipcu, nie chciało mi się zbyt mocno nagrywać. Teraz biegniemy do katakumb, yy, znaczy do bossa z malowanego świata Ariamis, a na końcu do kata katakumb, aby by pokazać wam w katakumbach jak najwięcej. Trochę zbyt wolny ten miecz, bym musiał zobaczyć, czy nie mam, czy nie mam czegoś lepszego. O, o nich zapomniałem. No teoretycznie Claymore mam szybszy. I tu będzie walka z bossem. Dosyć nietypowa, bo boss na nas się nie rzuca. Ale zanim z nim zawalczymy, ja podniosę tutaj skarb, który pojawia się tylko jak zabijemy fantoma z tego świata. Przed zabiciem tego bossa.
Who art thou? One of us thou art not. If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not.
No i teraz po prostu ją zaatakujemy. Polecam atakować w ogon, bo można go odciąć.
I expected as much Why dost thee hurry toward thine death?
Jak widać, ten boss jest niewidzialny, to trochę utrudnia walkę.
Trzeba się sugerować tylko stopami na ziemi. Ale jak się ją wytrąci z równowagi, to ona przestaje być niewidzialna.
Oh, ah.
Zdobyliśmy też z jej ogonu sztylet. I tak jak mówiła, musimy skoczyć z tego pomostu. I to powoduje, że wracamy do Anor Londo, w miejsce przed obrazem. I teraz korzystam z tej kości wiodącej do domu, bo to mnie przeteleportuje do pierwszego ogniska w Anor Londo. Ale jednak wrócić się muszę do, a, do fortecy Syna, do ogniska, bo tu mam zgaszone. Teraz mogę już też wymienić broń na tą, bo ta broń się przyda w katakumbach. Ale najpierw z tą pałką muszę się udać do kowala. Tą scenkę pominę. To było trochę niezamierzone, ale ostatnio zaczął mi się psuć analog w padzie, więc będzie trochę ciekawie. Przeteleportujemy się do parafii nieumarłych.
I cofniemy ulepszenie pałki z okultystycznej na boską plus pięć. Po to, aby, aby jakoś skutecznie zabijać te szkielety.
Hmm, how about leaving? I find it strangely. Yes, this ember really is something special. I sense great potential.
On teraz też będzie mógł robić nam okultystyczne bronie.
Go and get yourself.
I mamy broń okultystyczną. Teraz pobiegniemy do kaplicy Firelink. I usiądziemy tam przy ognisku. I następnie wyruszymy do katakumb. Boskie obrażenia też są dobre na zwykłych nieumarłych, po prostu ma bonus obrażeń. Bo jak wejdziemy tutaj w parametry i dodatkowe efekty, to tam widać sto dziesięć obrażeń do boskości jeszcze. Ten bonus oczywiście wchodzi tylko przy istotach nieumarłych. Oraz jak mamy chociaż jeden damage od boskości, to możemy zabijać normalnie szkielety. O ile jest nekromanta. A jak widać, mamy tutaj nowego N P C-a.
There you are. I'll be heading down below shortly.
Sig- Siegmeiera.
Nothing worthwhile up above. No worries. Venturing is my life. I'm prepared for the worst. <laughs> There you are. I'll be heading down below shortly. There's nothing worthwhile up above. No worries. Venturing is my life. I'm prepared. <laughs>
On niedługo się pojawi w Blighttown, ale my pójdziemy do katakumb. W Blighttown spotkamy go później. Tu śpi Frampt, ale nie będziemy go budzić. Nie jest nam chwilowo do niczego potrzebny. Jak widać, ciężko jakoś póki co nie jest w drodze do katakumb.
Ale też już mamy trochę silniejszą postać niż na początku gry. Tam byliśmy już, zebraliśmy skarby, to już tam wracać nie będę. Trzy uderzenia i jak widać już jest po szkielecie, więc jakoś źle nie jest. A zobaczę, jak jeszcze z broni obrącz. No to dwa ciosy. A Baksa podejrzewam, że na strzała. Tu mamy jeszcze więcej szkieletów do pokonania. Trzeba na niej też uważać, bo nie wiem, czy wspomniałem w jednym z poprzednich odcinków, ale one też mogą parować. A tu mamy nekromantę. Póki on żyje, to on może odradzać szkielety, jeżeli ich nie pokonaliśmy boską bronią. A teraz póki co wydam na coś duszę. Na witalność i podejrzewam, że wytrzymałość. Zobaczę, na co mogę dostroić się. A wewnętrzną moc dam. Chyba mi się bardziej przyda niż kula ognia. O, to ich rozwala na hita, to będę tak bił ich. Tu jest kolejny nekromanta. Postaram się go szybko pozbyć, aby problemów nie sprawiał, bo oni są mini-bossami jednak.
Tu mamy młot lucereński. Mogę wam pokazać jak, mniej więcej jak się, jak ta broń się zachowuje w walce. Mniej więcej takie ciosy. Ale ja wolę zostać póki co przy pałce. Bo jakaś słaba też nie jest na te szkielety. Tu mamy też skarb. I tutaj drogę dalej. Są też wybuchające czas, czaszki, więc trzeba uważać. Teraz wam pokażę drogę do drugiego ogniska w tej lokacji. Oraz drogę do kowala. Chciałem spróbować go sparować, ale się nie udało. Tutaj mamy też takie sekretne przejście, które warto zwiedzić z powodu tamtych jaszczurek.
Jedna zniknęła, ale to nic. Jakby ktoś chciał je zabić wszystkie naraz, to polecam wyjść z gry i wejść, jak jedna wam zniknie. Jak mi teraz, ale ja nie będę wychodził z gry, bo chcę pokazać wam całą lokację jak najszybciej. Chciałem tylko szybko zobaczyć, jakie mam pierścienie. Tam też leży jakiś skarb, chętnie go podniosę. A, to z nekromanty, latarnia czaszki, to świetnie. Przyda się w następnej lokacji. Tak, to bym musiał przejść część lokacji bez tego. Tu mamy drogę do ogniska, które możemy nawet rozpalić. Ja tylko przestawię z człowieczeństwa na kości wiodące do domu, jeżeli mam. Oraz wejdę na górę i przestawię tą dźwignię. Ona przewróci na most. Tak, abyśmy mogli przejść. Ale jeszcze przejdziemy tędy, aby pokazać wam drogę do kowala. Jest tutaj też broń o nazwie kosa, wielka kosa. I w ogóle to jest kosa. Nekromanta spadł, to może nie przeżyje tego. I miałem rację. I tu mamy naszego kolejnego kowala.
Be gone with you. You'll spoil my focus.
Tu za nim jest ognisko, ale nie będę z niego korzystał.
What's that then? Need some smithing? Then produce me some wares.
Może nam ulepszać bronię do broni ognistych. Mogę je to na przykład zaprezentować na Murakumo.
If that'll be all, then be gone with you. You'll spoil my focus.
Więc teraz użyję kości wiodącej do domu, aby pokazać jeszcze wam innej część, inną część lokacji. Teraz przejdziemy sobie tędy. Może ten szkielet będzie bardziej chętny do walki. Tu mamy sekretne przejście, aby je odkryć, musimy je rozwalić, tą ścianę. I idziemy tędy. Tu nam na głowę też spadnie wielki szkielet, ale nie jest jakiś trudny do pokonania. Jest tu dostępny czarny pierścień czarnej magii. Służy do tego, aby zapewnić nam jeszcze jeden slot do strojenia oraz dołączyć do przymierza Gwendolina, czego wam już nie pokażę, bo Gwendolin nie żyje. Teraz pójdziemy tędy i mamy tutaj nekromantę. Wejdziemy tutaj jeszcze na górę po kilka skarbów.
Tu spokojna droga. Gdzie my jesteśmy? Aha, w tym miejscu. No dobrze. Pozwolę sobie przebiec do tamtego mostu. Pójdę do ogniska i myślę, że skończymy w ten odcinek tutaj. Dalszą część katakumb pokażę wam w następnym odcinku. Dojdę tylko do ogniska, aby być już całkowicie bezpieczny. I w tym momencie będziemy się żegnać. Do zobaczenia. Cześć.